Andrzeju, a pierwsza walka o tytuł mistrza świata, jestem pewien, że nie takiego zakończenia się spodziewałeś.
No na pewno nie. W pierwszej i druga runda były moje. Zaliczył Karpency dwa knockdowny. Trafiłem go bardzo mocno i byłem tak naprawdę chwilę od zakończenia, tak, walki.
Tak, wydawało się, że w pierwszej rundzie ta walka się skończy.
Tak, tak się wydawało. No niestety Karpency jest twardym, twardym pięściarzem. Pokazał, że potrafi wrócić i potrafi po tym powrocie boksować. Ja w tej drugiej rundzie rozwaliłem sobie moją prawą rękę. Nie chcę się tu tłumaczyć, tak.
Ale to było widać, bo ty praktycznie przestałeś zadawać ciosy prawą ręką.
Nie chcę się tutaj tłumaczyć, że po prostu jest zła ręka, tak, i ta walka poszła nie tak, jak chciałem.
Nie, nie, tłumacz, nie.
Ale kontrolowałem ten pojedynek, tak naprawdę kontrolowałem to lewym prostym. Przyjmowałem co prawda ciosy, tak, na korpus, na rękawice. Cały czas czułem się pewnie. Nie czułem jakiejś chwili nawet zagrożenia. Widziałem jego ciosy. W tej siódmej rundzie na początku widziałem, że on nie usiadł. Rozmawiał ze swoim cornerem, bo akurat to widziałem i chyba ich plan był taki, że w tą ostatnią ósmą rundę po prostu on poleci na wariata i będzie chciał mnie znokautować. No i tak się też stało. Czułem to, wyleciał w tej ósmej rundzie i dał siebie wszystko, tak?
Here, let me have that.
Zmęczył się, dał się wszystko.
I'll show you. Watch.
Na koniec ja po prostu uciekałem, on się wywrócił.
Watch what kind of scissors they are.
I wstając nie dał rady. Nie wiem dlaczego. Mówi, że bolał go bark.
Tak.
Ja myślę, że po prostu nie miał siły i nie chciał już walczyć, bo czuł, że może to zaraz skończyć dla niego ciężkim nokautem.
Jak to fizycznie wyglądało, bo z tym chyba nie miałeś żadnego problemu.
Hey,
Nie, no nie miałem żadnego problemu i chyba no, jego twarz wyglądała troszeczkę inaczej
yeah.
Ja.
niż moja teraz.
We need some water for him. Water.
Miał rozcięty lewy bok, był cały poobijany, leciała mu krew z nosa i z lewego oka.
Plenty of it. Please.
Także no ja tu czułem się fizycznie mocniejszy, tak, w tym półdystansie i kiedy nawet przyjmowałem te jego mocne ciosy, tak, bo je bił, czułem się bardzo dobrze, tak, nie czułem chwili zagrożenia.
You got any water, Sam? Any bucket?
Ta walka, no tak jak sam powiedział Karpency na konferencji, jedne walki wyglądają ładnie, drugie wyglądają brzydko. Ta walka zaczęła się dla mnie, no ja jak najlepiej, trafiłem go bardzo mocno parę razy prawym ciosem, prawą ręką. Później sobie ją rozwaliłem. Tak jak mówię, nie chcę się tłumaczyć. Wygrałem walkę, Karpency się poddał. I to wszystko, tak.
Zdrowie najważniejsze w tej chwili.
Zdrowie najważniejsze, jestem mistrzem świata, z tego się najbardziej cieszę. Chciałem podziękować mojemu promotorowi, mojemu menadżerowi i wszystkim, którzy mi pomagają, tak? Mojej rodzinie, mojej dziewczynie, moim wszystkim przyjaciołom i tym ludziom, którzy mi pomagają.
Andrzej Fonfara, nowy mistrz świata IBO wagi półciężkiej, dramatyczne okoliczności, były knockdowny, były dyskwalifikacje, były techniczne KO. No, było, działo się.
Działo się.
Jak zwykle dzieje się, nigdy nie jest nudno na walkach Andrzeja Fonfary.
Pierwszy mistrzowski tytuł, miejmy nadzieję, że nie ostatni. I teraz najważniejsza rzecz, jest tu z nami sam Kolona, żeby z tą ręką wszystko było ok, no bo ta twoja ręka to jest to, co zarabia na chleb, ta prawa.
No tak, ta prawa, tak naprawdę tą kontuzję już miałem jakiś dłuższy czas, tak, nie odnawiałem się po prostu. No to odnowiłem się na tej walce, na sparingach szło bardzo dobrze, no ale na sparingi są inne, tak, używa się innych rękawic, szesnastek, bije się w kask, także jest to troszeczkę inaczej odczuwalne. No niestety, prawa ręka, teraz będę potrzebował troszeczkę czasu, żeby wyleczyć tą rękę, kontuzję. Ale jak najbardziej na początku następnego roku zobaczycie mnie na ringu i mogę tylko gwarantować, że nie zabraknie emocji jak w tej walce.